Mordy moje, tu sprawdzam, jak się będzie nagrywało ze wszystkim. Hunter Bright z tej strony, witam was w kolejnym odcinku z Epickiej Budowli. Słuchajcie, na wstępie chciałem wam oczywiście przypomnieć tutaj, rzucę sobie overlaya, że mamy Instagrama oraz Snapchata TheHunterBright. Dzisiaj z okazji Dnia Raka, pff, dziecka, jest konkurs, który będzie na live'ie. Oczywiście nie zapomnijcie polajkować też mojego fanpage'a facebook kropka com slash mister Hunter Bright i tam będzie. Też będzie potrzebne, żeby do konkursu dołączyć, będzie dzisiaj na live'ie. I na fanpage'a Dream Machines też możecie tam polajkować, bo to czy trzeba polajkować, bo to też od tego jest konkurs zawiązany. I jeszcze jedno, link do tego laptopa, z którego teraz korzystam i nagrywam w sześćdziesięciu F P S-ach w jakości tysiąc osiemdziesiąt p, gotowy materiał od razu, super, fajnie tutaj, pięknie, zajebiście po prostu wręcz. Oczywiście też link do tego laptopa, tylko w wersji osiem giga ramu macie w opisie. No i słuchajcie, czy tam szesnaście, on chyba też szesnaście ma. Nie wiem w sumie. Wydaje mi się, że osiem, ale może szesnaście, nie wiem dokładnie. Dobra, mniejsza o to, słuchajcie. Kolejny odcinek z Epickiej Budowli. Chciałem was przeprosić, że ten odcinek z, jak to się nazywa? Z Speed Builders, który wpadł dzisiaj o godzinie e, siódmej, był w jakości czterysta osiemdziesiąt p. Nie wiem, coś mi nie załapał program, ale teraz już mi wszystko wyłapuje na bank. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej z budowaniem naszych epickich budowli. Mamy tutaj troszeczkę rzeczy, to sobie zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy tutaj sobie Civil Spaceship. Proszę bardzo, budujemy je. Place, oczywiście. I jak już szybko wybudowane jest, dobre. Civil Spaceship. Tutaj mamy jakieś miejsca siedzące, widzę. Sporo sandstone'a jest użyte, jakieś bloki. Tutaj mamy stone bricki różnego rodzaju. No spoko, spoko. Civil Spaceship jest sto pięćdziesiąt dwa bloki. Place, ok, tutaj pięknie, cudownie. Jest kolejny spaceship. Tu wykorzystane jest dużo... O, on jest latający w ogóle. Tu jest w ogóle wykorzystane dużo bloków kwarcu, półpłytek jest też sporo wykorzystanych, jak możemy zauważyć. No ciekawie, ciekawie. Tu, oj, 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 tu mamy Kolumbię, jakieś sto trzydzieści, sto dwadzieścia trzy tysiące bloków. Także warto by sobie zapodlecieć trochę dalej. Na Forge'u niestety nie działają mi shadery, także bez shaderów, ale z tego co widziałem, bardzo dużo osób mówi: Hunter, ty nie graj na shaderach, bo to jest głupie i to nie ten. Jak mnie szybko zbudowało! O, holy shit! sto trzydzieści tysięcy, ja pierdolę. Ja muszę nagrać tego na milion po prostu. Czemu mnie tu nie chce? Zablokowuje mnie tu. Nie wiem czemu. Mam blokadę na wlatywanie tam, ale i tak. Ej, to jest coś prawdziwego z Kolumbii. Ja nie wiem, tu jest flaga Kolumbii, widzę. Pięknie zrobiony most, bardzo fajnie zrobiony most.
Jakie szczegóły, masakra! To jest prawdziwa Kolumbia? Nie, nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. <laughs> Tutaj jakaś syrenka wygląda jak Warszawa bardziej. <laughs> Z tą syreną. Ja cię nie mogę, ale fajnie, fajnie szczegóły porobione. Jakaś w ogóle wioska latająca, masakra, co tu jest? Mniejsza o to. Jakiś straszny miszmasz widzę tutaj, dużo wszystkiego, ale jestem pod wrażeniem. sto trzydzieści tysięcy bloków. Budo- ja jestem ciekawy, bo na dzisiaj mam przygotowaną budowlę, która ma dwa miliony bloków. E, dwa razy więcej niż ten Mordor. Także sprawdzimy sobie, jak ten laptop poradzi sobie z nagraniem, yy, znaczy z zbudowaniem yy, budowli, która ma, sorry, sto tysiąców bloków. Znaczy dwa miliony. O, tu jest sporo też. Ale jak szybko zbudowało, masakra, nie wierzę. Nic, nic nie laguje, cały czas sześćdziesiąt F P S-ów. Super, po prostu jestem pod ogromnym wrażeniem. Bardzo ładny statek. Nie wiem dokładnie, jak wyglądał, ale prawdopodobnie e, fani Star Warsów będą wiedzieli. To jest jakiś Cola Consular Class Cruiser. Tam był czerwony, a tu będzie biały, także biały to prawdopodobnie gdzieś tutaj troszeczkę dalej sobie zabuduję. Może w tym miejscu, o. Dirt. No i jest tak samo taki kolor. Widzę, że te wszystkie statki ze Star Wars, one mają biały kolor silników. Ale, ale ciekawie to wygląda, to jakaś antenka. Nie mówię, ja tam fanem Star Warsów nie jestem, naprawdę. Ale i tak, i tak, i tak naprawdę spoko. Szacun, że w ogóle chcieli zrobić takie budowle, to jest dla mnie mega sprawa. No jak na razie powiem wam, że jestem pod przeogromnym wrażeniem. Yy, teraz tak. To będzie już... To już było wszystko, tak? Bo tu jest Mordor gdzieś. Tak, tu jest Black Gate of Mordor, dobra. I teraz mamy to, to, to i tu jest jakieś coś, kolejne dwadzieścia osiem tysięcy bloków. Dobra, najpierw C R dwadzieścia, place, place i jest, mamy. To wygląda jakiś tankowiec bardziej. Coś, coś takiego przewożą, taki transportowiec duży. Też te trzy silniki. Te silniki w ogóle w bardzo fajny sposób są budowane. Tutaj jest cockpit. Tu mamy kolejną budowlę, jakieś C R dwadzieścia Troop Carrier Landed. A, bo to jest latający i landed jeszcze jest, czekajcie, bo wyrzuciłem się niechcący.
Czyli to jest latający, a teraz będzie yy, wy-, wylądowujący. Widzę w ogóle fajnie zaznaczone pięć przecinek piętnaście bloku, tak? Nie, no, trochę więcej na pewno będzie. Jest pięć tysięcy sto pięćdziesiąt, po prostu źle dopisali. A tu jest wylądowany. Oj, tu można sobie wejść do środka nawet, zobaczcie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Wchodzimy sobie do środka na kokpit. Nie, na kokpit można czy nie można? Tutaj jest. To jest chyba tutaj. No, ale, ale całkiem, całkiem, całkiem fajne. Są sobie siedzonka, elegancko. O, tu jest kokpit, dobra. Dobra, ja sobie wyjdę tędy. <laughs> Masz. Teraz mamy dwie, ma-, znaczy jedną malutką budowlę, jakiś Deception Air Fighter. Proszę bardzo. Zbudowany. Wow, jeszcze jest szalający. Piu, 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 piu. <laughs> Z Bedrocka zbudowany, fajne połączenie. Nie, może to tak po prostu kolorystycznie też jest powiązane ze Star Warsami. Tu mamy jakiś Defender Class Light Corvette Flying Star Wars. Prawdopodobnie wersja latająca też będzie, dwadzieścia osiem tysięcy bloków. Sprawdźmy sobie. Oczywiście już zbudowany. Już nie trzeba tyle czekać. Wow, ale ten to jest taki, no, no. A on ma dwa silniki z tego co widzę. Tutaj jeden, tutaj drugi. Więcej już nie ma. Ale też jest, też jest naprawdę spoko, też jest naprawdę spoko. Dobra. Kolejny będzie, tu było... To było to. Dobra, i mamy jeszcze kolejne jakieś... Nie, nie to. To jest to. Teraz jest landed. O, dobra. To, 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 to. A na koniec zostawimy dwa miliony, żeby sprawdzić, jak szybko ten laptop buduje dwa miliony bloków po prostu. To jestem, ja jestem, ja chcę to widzieć, nie? Bo tu mam jakieś kolejne dwadzieścia trzy tysiące bloków, ale to dla tego laptopa to nie jest problem, żeby zbudować. A to jest już ta wersja, która wylądowała. Dobra. I tu prawdopodobnie z tyłu jakieś wejście będzie, tak? Czy jak to wygląda? Czy nie ma żadnego wejścia? Tu chyba jest wejście. Nie, też nie. Wyglądało na wejście, no ale... A nie, tutaj jest wejście, dobra. Tu jest wejście. Oczywiście tutaj autorzy nie zapomnieli o szczegółach. Całkiem ładne, przestronne tutaj jest. Przestronny środek, tak, ładnie tutaj wszystko fajnie porobione. Zobaczmy sobie tutaj. Wow, tutaj jak ładnie jest. Mega zrobione. Podoba mi się to w tych budowlach, że tutaj autorzy tych budowli nie tylko skupiają się na tym, żeby zrobić to z zewnątrz, ale wewnątrz też, żeby ładnie wszystko było odwzorowane. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę szacun dla autorów za to. Dobra, to wyrzucimy. Tu jest dwieście siedemdziesiąt bloków tylko jakieś. To to jest malutko. Proszę bardzo. Mamy.
Takie strzelające. Prawdopodobnie. Okej, Droid Start Fighter. Tu jest też ten ze Sandstone'a zbudowane coś. Ale prościutkie to jest, kurde. Nie, może to tak wygląda. Droid Tank ze Star Warsów. Kolejny czołg mamy droidów. O, to spoko wygląda. Tylko żeby to zbudować... No tego na Build Battle byście nie zbudowali jako czołg, bo tutaj jest naprawdę za dużo tych schodków. Może byście dali radę, no nie wiem, nie, nie będę oceniał w taki sposób, no ale ja bym nie dał rady na przykład w ogóle, nie? Gdybym tak... Musiałem bardzo długo siedzieć, żeby to sobie odwzorować wszystko. Ale i tak bardzo, bardzo fajnie. Tu nawet guziki są, tak? No patrz, cwaniaki jeszcze nawet guziki tutaj dorzucili. Fajnie, fajnie. Dobra, tu mamy jakiegoś Ebon Hawka Dynamic Class Free Fighter Flying. I wylądowujący też mamy. A tutaj widzę, że już chyba jest użyta glina. A nie, tutaj jest po prostu klej z... Nie, nie, żaden klej, ten kwarc z cegłą. Latający, dobra, pokaż mi tutaj, gdzie ty masz. To jest przód bodajże. Tył musi być z tej strony. Tak, bo tutaj są takie te silniki jakby. No i okej, tu mamy wersję, która lata. Teraz będzie wersja, która wylądowała. Proszę bardzo. trzy tysiące siedemset. I tu jest wersja, która wylądowała i teraz wejście mamy tutaj, widzę. I też ten środek, tutaj widzę, że dużo tych półpłytek jest zrobionych. Też oczywiście ten środek jest zrobiony. Nie jest jakiś taki duży szczególnie, ale jest zrobiony. Ważne, że jest zrobiony, nie? Bardzo i tak ładnie to, to wszystko wygląda. Dobra. W takim razie ja stąd sobie wychodzę. Przechodzimy do trzech ostatnich budowli na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli jeszcze jeden odcinek w tym tygodniu. Wow, Emperor's Royal sto pięćdziesiąt osiem bloków, ale z tego co widzę, to wygląda to naprawdę fajnie. To kojarzę już, to już kojarzę. Bardzo fajnie zrobiony, bardzo fajne wykorzystanie tego właśnie bloków, yy, tego, bricksów netherowych. Tam jakiś E-Wing yy, Escort Starfighter Landed. sto pięćdziesiąt osiem bloków, proszę bardzo, jest. Wylądownięty. No to teraz myślę, że to jest to, na co wy czekaliście, na co ja czekałem. Erebor, nie wiem co to jest kompletnie. Yy, odlecę sobie tak z milion kratek, żeby, <laughs> żeby trochę tego miejsca było, bo czuję, że... No, sprawdzimy. Od momentu, kiedy ja kliknę, yy, żeby było place'owane, będę wam liczył sekundy. Będę wam liczył sekundy. Sami też możecie sobie popatrzeć teraz na yy, tą linię czasu, która jest na, yy, na filmie, tak, i zobaczymy. Uwaga. O ja pierdolę. Ale to cudownie wygląda. Uwaga. zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Dalej mi się już nie chce liczyć, ale jest już siedemdziesiąt procent. Pamiętacie, ile się budował y, Mordor na starym laptopie? To było milion klocków. Tam się budował dwie albo trzy minuty. Tutaj w minutę tak naprawdę mamy zbudowaną budowlę, która ma dwa miliony klocków. To naprawdę świadczy o tym, że ten laptop jest potężny. Ja mu w tym momencie daję wycisk. To jest Minecraft, to się wydaje, tak? Ale nagrywanie odcinka, gdzie muszę utrzymać uwagę odbiorcy, yy, to jest cholernie ciężkie i ten laptop musi się spisać przy budowaniu tak ogromnych budowli. No a tutaj taką właśnie mamy, jest osiemdziesiąt procent. Zaraz, zaraz ta budowla będzie skończona, osiemdziesiąt dwa procent. Podoba mi się, że bardzo szybko buduje. No, na, na tym laptopie, który tam już teraz mi służy jako laptop taki, że puszczam sobie na nim filmy do, do snu, no to tamten, tamten to by dobudował z pięć do dziesięciu minut na spokojnie. Tam bym już musiał montować odcinek. Tutaj jest już osiemdziesiąt pięć procent. Powoli się ładuje, ale powiem wam tak. Jak zobaczycie to, ja zoba-, zawsze jak włączam yy, możliwość, wiecie, ten zbudowania, pojawia mi się place i pojawia mi się taki, taki podgląd tego. I powiem wam, że jest epic, osiemdziesiąt sześć. Nie wiem, czy słyszycie, jak komputer chodzi. Czekajcie, zaraz wam tutaj... Bo mi mikrofon automatycznie się wycisza. Słychać. Jak nic nie mówię przez jakiś czas, to mikrofon tak gaśnie fajnie i to mi się podoba. Ale dobra, już włączam muzykę dalej. osiemdziesiąt siedem procent. No, ładuje się troszeczkę dłużej teraz. Końcówka. Ale to i tak nie zmienia faktu. Ja mogę was w tym momencie jeszcze zachęcić, tak oczywiście nie zapomnijcie. The Hunter Bright, dzisiaj jest konkurs o, na live'ie o godzinie siedemnasta, osiemnasta, zależy kiedy wrócę z roboty. Wyczekujcie po prostu informacji na grupie, dodajcie się do grupy też e, na Facebooku do mojej, na razie jest Traki Huntera, ale wrócimy do nazwy Mordy Huntera, bo tam widzę, że jest pół na pół tych głosów. Także wrócimy. Ja myślałem, że będzie jakaś duża, duża ten, duża yy, przewaga głosów, ale jeżeli nie ma takowej, no to, to nie, to nie będzie. To będą, to będą znowu dalej Mordy Huntera. No.
osiemdziesiąt osiem, no trochę teraz buduję. Dawaj laptop, come on! I tak ja jestem pod wrażeniem, nie? Słuchajcie, wczoraj miałem live streama, który miał y, sześćdziesiąt F P S-ów non-stop i był w jakości tysiąc osiemdziesiąt p. To mi się tak podoba. Gdybym miał jeszcze lepszy internet, yy, gdybym miał jakieś piętnaście dwadzieścia megabitów, yy, to bym zrobił live'a w tysiąc czterysta czterdzieści p. Bo byłbym w stanie. Na światłowodzie na razie mam dziesięć megabitów non-stop. Tam od sześciu do dziesięciu można już robić właśnie w czterystu, w czterystu, czy tam od siedmiu, czy tam od ośmiu megabitów już można robić live'a w tysiąc czterysta czterdzieści p, bo to jest na razie wersja beta, ale ja tego nie chcę sprawdzać, powiem wam szczerze. Bo po prostu tysiąc osiemdziesiąt p jest już wystarczające, macie zajebistą jakość, mogę do tego jakieś shadery fajne wgrać. Yy... Ale wiecie co? Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, ktoś nie pominął. Sorry, jeżeli ktoś nie pominął tego, to niech mi napisze jakąś nazwą, fajną nazwę yy, tekstur paka, który można by wykorzystać, który nie za bardzo zmienia itemy. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, żeby było coś takiego jak Vertez ma. Nie wiem, może macie linka do, albo wiecie jak się nazywa ten y, tekstur pack Verteza. On mi się strasznie podoba, a na takim zwykłym... Y, albo też widziałem właśnie, że Madzia ma, y, Maria Magdalena Monika, tak? Że Madzia ma dosyć fajny ten tekstur pack. Ja nie wiem jak on się nazywa. Jakbyście mogli mi powiedzieć w komentarzu, y, to bym ogromnie wdzięczny. No na razie sobie poczekamy. Jest dziewiąta pięćdziesiąt, a ja wrzucam ten odcinek o dziesiątej trzydzieści, ale jeszcze jestem, słuchajcie, jestem youtuberem, jestem człowiekiem, kanapka z serem i keczupem. Smacznego. Mm. <laughs> dziewięćdziesiąt jeden procent, zaraz będzie dwa. Na spokojnie. Jest w ogóle informacja, że zanim zbuduję, zanim zbuduję budowlę, która ma więcej niż trzysta pięćdziesiąt tysięcy bloków, jest yy, polecane, żeby utworzyć kopię świata. Jeżeli yy, budujesz duże struktury, jest konieczne, żeby przypisać więcej ramu do Minecrafta, a ja nie ile mam ramu przypisanego. Mam szesnaście giga, ale z osiem chciałbym mieć przypisane przynajmniej do tego Minecrafta. dziewięćdziesiąt dwa procent. Spokojnie, to się wszystko ładuje. Ja poczekam. Ja mam, ja mam czas. <laughs> Mm. Zrobię wam Snapchata.
Możecie mi napisać też, kto widział tego Snapchata. Zróbcie, o, zróbcie screenshota tego Snapchata, którego właśnie dodam na My Story. Tak wygląda, tak wygląda ładowanie się. Pozdrawiam z odcinka. Dobra. O, widzę, że tutaj już na Instagramie też lubią mojego filma, którego dzisiaj wrzuciłem. O, laj-, lajkują. Lajkują, panie, lajkują. dziewięćdziesiąt trzy procent. Spokojnie, poczekamy już tam. Tyle to tam, panie. A pamiętajcie o tym, że jest challenge Abry, że Abra codziennie musi e, wrzucać zdjęcie, nie? Na Instagramie. X M C Abra on się nazywa. I jak tego, i jak on nie wrzuci przez jeden dzień przynajmniej yy, zdjęcia, to się zadeklarował na live'aju, yy, co by, co by tego, co by wypić surowe jajko. No dawaj, dawaj. Boże, aż się długo buduje. To aż niemożliwe, że aż tyle. dziewięćdziesiąt cztery, dobra, poszło. Spokojnie, ja sobie wrzucę czas, czas, czas. Kolejna kanapka. Zapomnijcie, jak chcecie. Ja nie mam potem czasu jeszcze na montowanie i przerabianie odcinka. Muszę go wrzucić na dziesiątą trzydzieści, a to pierdziala. Nie wiem dlaczego tak długo się robi wszystko. Na początku szło tak ładnie, a teraz tak powolutku. Nie, no nie wiem, nie, nie wiem, dopiero przyszedłem. Poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. On się tylko wyrobił do tego, do dziesiątej trzydzieści, jest dziewiąta pięćdziesiąt sześć.
Wertezowi w ogóle wybiło osiemset tysięcy subskrypcji na głównym kanale. Bardzo fajnie. dziewięćdziesiąt pięć! Jest dobrze. Do przodu. To w międzyczasie mogę wam pokazać, co byście polajkowali. Pamiętajcie, fanpage, tam macie na górze. Mm, wiecie, piszecie Hunter Bright i będzie. The Hunter Bright na Instagramie i na Snapchacie, właśnie chciałem pokazać Instagrama. O, i jeszcze Pixel Box, tylko dziś do północy możesz zamówić retro, czerwcowy temat. A tutaj macie mój Instagram. Całkiem ładnie się prezentuje. sześćset pięćdziesiąt osób już jest w ogóle, ładnie. Nawet nie wiedziałem, że tyle osób mnie obserwuje. Dobijcie mnie z tysiaka chociaż, no. Nie bądźcie tacy. Ja tutaj takie fajne rzeczy wstawiam. Ile już jest? dziewięćdziesiąt sześć, radujmy się! Olbrzymia budowla. To dobre. To dobre, to to dobre, dobre.
W ogóle ten, jeszcze mam informację dla osób, które dopiero co mm, tego, które jeszcze oglądają to, to czekanie, tak? W ogóle szacun dla was, że oglądacie jak czekam. <laughs> Słuchajcie, czy znacie w ogóle tę stronę Firestore? Na Facebooku sobie o, o ten wpiszcie Firestore. Bardzo dużo słyszałem o dobrego, o tej stronie, że mają bardzo dużo fajnych gadżetów. Jest gościu, który jest, o dziewięćdziesiąt siedem procent. Jest gościu, który jest Amerykańcem, ale założył właśnie w Polsce firmę. Mówi też dobrze po polsku, bardzo dobrze po polsku, bo rozmawiałem sobie właśnie z M W K na ten temat i mówi, że to jest bardzo fajna strona. Może by mi się udało jakiegoś, jakiegoś dyla z nimi zakręcić, to by było dobre. Bardzo pozytywna firma, bardzo fajne ma podejście do klienta, wiecie? Z tego, co tak, yy, co tak sobie obserwowałem. I to mi się bardzo podoba. A że będę na Orange Video Fest, yy, to będę miał okazję też porozmawiać sobie z człowiekami. O, i mają coś takiego jak Minecraft Loot, zobaczcie. Na Firestore zobaczyłem, Minecraft Loot jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Yy, I to bodajże u M W K też był filmik yy, z tym, że jest właśnie coś takiego. Ale widzę, że oni naprawdę mają dużo fajnych rzeczy. Mają podpisaną też umowę z dziewięćdziesiąt osiem procent, także już zaraz będzie. Mają jakąś podpisaną, widzę, umowę z Fate Case i też takie fajne nożyki karambitowe dają. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie. I z tego co wiem, to chyba to są takie ostre, normalne repliki tych noży. Karambit to jest najba- najbardziej zabójczy nóż na świecie. Jak ktoś nim obsługuje dobrze, ktoś potrafi się nim obsługiwać, to jest, yy, no... Ałała. Bardzo fajnie to wygląda. dziewięćdziesiąt osiem procent zaraz będzie. Jakaś myszka by mi się przydała. Bo ta myszka jest okropna. No dawaj, no.
Straszna jest ta myszka. sześć lat. sześć lat mój szczur. Patrzcie, to jest myszka, na której, na której działam. To jest moja myszka, nie? sześć lat. Z Logitecha. Jezus Maria, ona tyle przeżyła. Ja mam taką stronę, trzydzieści złotych kosztowała. Jest beznadziejna ta myszka. O Jezu. A to jest moja wysłużona już podkładka, patrzcie. <laughs> Pod myszkę. To widzicie? Jezus Maria, ale tu podrapane jest. Bo ja mogę sobie drapać na niej, nie? Ja ją dlatego lubiłem, bo... O, patrzcie. Jeżeli ktoś do tego momentu dotrwa... Czekajcie, <laughs> widać trochę. Czekaj. Niech ktoś... Napiszcie, uwaga, konkurs! Ktoś będzie mógł dać lajka. Co tutaj narysowałem na tej podkładce? O! Jest! Dirt, place. Jest, słuchajcie, dotrwaliśmy. Patrzcie na to. Niech się załaduje. Dwa miliony bloków. Kurwa, skraszowało mi M C, ja pierdolę. Słuchajcie, postaram się zrobić osobny odcinek yy, w takim razie. Sorry, że tak was trzymałem w niepewności. Skraszowało mi Minecrafta, nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia. Dwa miliony bloków, no widocznie... No coś się stanęło. Dobra, spróbuję, ale spróbuję dla was szybko ogarnąć yy, odcinek po prostu sam, kiedy już... Yy, Po prostu będzie inny odcinek, tak? Będzie dodatkowy odcinek, nie wiem, może jeszcze uda mi się wieczorem. Muszę jechać do roboty, przyznam się szczerze. Yy, także, no sorry, <laughs> nie będzie, nie będzie dzisiaj tej budowli. Ale jak mi się uda ją zbudować, to na single player, tak, to wam po prostu ją pokażę. Także sorry za to, że tak to wyszło. Napiszcie, no, głupia budowla, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu. Głupia, nie głupia, tylko głupia budowla. I to by było na tyle, ja się z wami żegnam. Sorry, tak wyszło, przepraszam. Nie spodziewałem się, myślałem, że da radę, a tu... No widocznie du- duża budowla na nagrywaniu to jest niedobre. Także to by było na tyle, ja się z wami żegnam. Yy, do następnego i trzymajcie się, yo.